Ciśnienie atmosferyczne to siła, z jaką słup powietrza naciska na jednostkę powierzchni Ziemi. Wartość ciśnienia atmosferycznego podaje się w hektopaskalach bądź milimetrach słupa rtęci. Za normalne ciśnienie atmosferyczne przyjmuje się wartość tysiąca trzynastu hektopaskali lub siedemset sześćdziesiąt milimetrów słupa rtęci przy temperaturze powietrza zero stopni Celsjusza na szerokości geograficznej czterdziestu pięciu stopni na poziomie morza. Podstawowe układy baryczne to niż baryczny cyklon i wyż baryczny antycyklon. Niż baryczny cyklon to układ zamkniętych izobar, w których ciśnienie atmosferyczne maleje w kierunku środka układu. Ciepłe powietrze się unosi, siła nacisku słupa powietrza się zmniejsza, powstaje obszar obniżonego ciśnienia. Wznoszące się powietrze ulega ochłodzeniu, pojawiają się chmury i opady. Wyż baryczny antycyklon to układ zamkniętych izobar, w których ciśnienie atmosferyczne wzrasta w kierunku środka układu. Chłodne powietrze opada i się ogrzewa, brak więc opadów i zachmurzenia. Siła nacisku słupa powietrza się zwiększa, powstaje obszar podwyższonego ciśnienia. Krążenie powietrza w ośrodkach barycznych. Znaczny wpływ na kierunek przemieszczania się mas powietrza w wyżu barycznym i niżu barycznym ma siła Coriolisa, która jest jednym ze skutków ruchu obrotowego Ziemi. W wyniku oddziaływania tej siły cząsteczki powietrza na półkuli północnej przemieszczają się wokół ośrodka wyżowego prawoskrętnie, a wokół ośrodka niżowego lewoskrętnie. Na półkuli południowej sytuacja jest odwrotna. Masy powietrza wokół ośrodka wyżowego przemieszczają się lewoskrętnie, a wokół ośrodka niżowego prawoskrętnie. Rozkład ciśnienia atmosferycznego na Ziemi. W przestrzennym rozkładzie ciśnienia atmosferycznego można zauważyć następujące prawidłowości. Najwyższe ciśnienie atmosferyczne występuje w strefie zwrotnikowej. W okolicach równika przez cały rok utrzymuje się pas obniżonego ciśnienia. Ośrodki ciśnienia nad morzami są trwałe, całoroczne, a nad lądami ulegają sezonowym zmianom. Latem tworzą się tam niże, a zimą wyże.
Kierunki przemieszczania się powietrza. Wiatr, konwekcja i turbulencja. Wiatr to poziomy ruch powietrza wywołany różnicą ciśnienia atmosferycznego. Zawsze wieje od obszarów o wyższym ciśnieniu atmosferycznym do obszarów o niższym ciśnieniu, czyli z wyżu do niżu. Im większa jest różnica ciśnienia atmosferycznego między sąsiadującymi obszarami, tym większa jest prędkość wiatru. Nazwę wiatru określa się poprzez wskazanie kierunku, z którego wieje. Na przykład określenie wiatr zachodni oznacza, że wiatr wieje z zachodu. Prędkość wiatru podaje się w kilometrach na godzinę lub w metrach na sekundę. Konwekcja to pionowy ruch mas powietrza, który powstaje w wyniku różnic gęstości powietrza związanych z jego nagrzaniem się. Wyróżnia się prądy wstępujące, czyli wznoszące się ogrzane masy powietrza, które powodują spadek ciśnienia atmosferycznego, oraz prądy zstępujące, czyli opadające zimne i cięższe masy powietrza, które powodują wzrost ciśnienia atmosferycznego. Turbulencja to chaotyczny ruch powietrza na niewielkim obszarze. Powstaje na skutek gwałtownych zmian prędkości wiatru lub strumieni powietrza, a także dużych wahań ciśnienia i temperatury. Są wiatry stałe, wiatry okresowo zmienne oraz wiatry lokalne. Wiatry stałe to wiatry nie zmieniające swojego kierunku w ciągu roku. Uwarunkowane są globalną cyrkulacją atmosfery. Przykładami wiatrów stałych są pasaty, wiatry zachodnie lub wiatry wschodnie. Wiatry okresowo zmienne to wiatry zmieniające kierunek w cyklu rocznym lub dobowym. Przykładami wiatrów okresowo zmiennych to monsun, bryza. Wiatry lokalne to wiatry uwarunkowane oddziaływaniem form terenu i kontrastów termicznych podłoża. Przykładami wiatrów lokalnych to bryza, wiatr dolinny, wiatr górski, bora, fön.
W kolejnym odcinku omówię globalną cyrkulację atmosfery, wiatry lokalne oraz cyrkulację monsunową. Zapraszam już teraz.